You do not know everything, boy.
God of War, seria, która kiedyś była synonimem płomiennej furii Kratosa przeciwko bogom starożytnej Grecji, przeszła w 2018 roku odważną transformację. Wyobraźcie sobie, mroźny wiatr, prastare runy Nordów, zmrożone fiordy i białe góry. To nie byle zmiana scenerii, to jest głęboka przemiana samego Kratosa. Mściwy pogromca bogów Grecji nagle stanął na obcym, zimnym gruncie Midgardu, gdzie każde drzewo szepcze przepowiednie, a każde jezioro odbija mroczne znaki przeznaczenia. Kim naprawdę są nordyccy bogowie i jak ich mity wpływają na najnowsze części God of War? Jak Kratos, dawny pogromca greckich bóstw, odnalazł się w świecie pełnym lodu, magii i bogów, którzy nie przebaczają? Ja jestem Kelipto, twój przewodnik po tajemnicach internetu. A w dzisiejszym odcinku zagłębimy się w podróży Kratosa po Midgardzie oraz przyjrzymy się, jak twórcy z Santa Monica Studio odmienili nordycką mitologię. Jeśli podoba Ci się taki format, to świetnie się składa, bo nowe filmy wrzucam 2 do 3 razy w tygodniu, a teraz zaczynajmy. Porzucając wypalone słońcem krainy Sparty na rzecz tajemniczych lasów i fiordów Midgardu, God of War przyjął nie tylko nową mitologię, ale wręcz nową duszę. Ryzyko odejścia od greckich korzeni było ogromne, jednak właśnie to nadało serii zupełnie nowy wymiar. Odtąd mieliśmy do czynienia z Kratosem głębszym, bardziej ludzkim, a przede wszystkim uwikłanym w nici nordyckiej przepowiedni. Mitologia nordycka z jej motywami nieuchronnego losu, cyklicznego zniszczenia i moralnie niejednoznacznych bogów stała się idealnym tłem dla dalszej ewolucji Kratosa. Dawny mściciel musi teraz stawić czoła nowemu panteonowi, ale także roli ojca i mentora. Tutaj bogowie nie są dalekimi, wszechmocnymi bytami. To wadliwe, emocjonalne istoty, których wojny odciskają piętno zarówno na śmiertelnikach, jak i na nich samych. W tym świecie, który tak bardzo odbija się w lustrze przeszłości Kratosa, nasz bohater konfrontuje się nie tylko z zewnętrznymi zagrożeniami, lecz przede wszystkim z własnym sumieniem. Gdy poznajemy najnowsze części God of War z 2018 i God of War Ragnarok, dostrzegamy, że mitologia nordycka to znacznie więcej niż tylko dekoracja. To ważny wątek wpleciony w serce serii, wpływający na każdą decyzję i każdą walkę. Od gromowładnej obecności Thora po złowieszcze przepowiednie Ragnarok. Mitologia nordycka nie tylko wyznacza scenę, ona napędza Kratosa, zmuszając go do konfrontacji z własną naturą i dziedzictwem, które po sobie pozostawi.
Bóg wojny w pełnej krasie.
Jednym z najbardziej fascynujących aspektów fabuły God of War jest to, jak twórcy z Santa Monica Studio wyginają tradycyjną mitologię nordycką, tworząc światy, które są jednocześnie znajome i zaskakująco odmienne. To nie jest zwykłe opowiadanie starych legend, to ich całkowita rekonstrukcja, która łączy widowiskowość z głęboką analizą postaci i współczesnymi tematami.
W obu częściach gry mitologia nordycka nie jest tylko tłem, to żywy, oddychający świat, gdzie bogowie i ich historie i wybory mają kluczowe znaczenie. Prześledźmy, jak deweloperzy przekształcili te mity, by opowiedzieć o rodzinie, przeznaczeniu i walce o własną przyszłość. W tradycyjnej mitologii nordyckiej Baldur jest synem Odyna i Frei, bogiem światła, piękna i radości, kochanym przez wszystkie istoty. Według legend był nietykalny, ponieważ wszystko we wszechświecie złożyło przysięgę, że nigdy go nie skrzywdzi, z wyjątkiem jemioły. To właśnie z niej zrobiono grot, który przyniósł mu tragiczną śmierć z rąk Lokiego. Zgon Baldura to jedno z najważniejszych wydarzeń prowadzących do Ragnaroku, czyli końca świata bogów. W grach Santa Monica Studio Baldur został przedstawiony niemal dokładnie na opak. Nadal jest nietykalny, ale w serii staje się to przekleństwem, które odbiera mu wszystkie zmysły i radość z życia. To Bóg pełen bólu i gniewu, desperacko szukający ulgi. Jego konflikt z Kratosem napędza znaczną część fabuły God of War, a tragiczny charakter postaci podkreśla motyw walki z przeznaczeniem i skutków przesadnej rodzicielskiej opieki. W ten sposób łagodny Bóg światła zamienia się w antagonistę, którego historia toczy się wokół cierpienia, rodzinnych zdrad i nieuchronności losu. Thor, syn Odyna, to najbardziej rozpoznawalny bóg nordycki. W oryginalnych przekazach jest obrońcą Asgardu i Midgardu, walczącym z gigantami. Jego młot Mjolnir nie tylko symbolizuje siłę, ale i ochronę przed siłami chaosu. Thor jest jednocześnie szorstki i impulsywny, ale w klasycznej wersji mitów to przede wszystkim bohater, który działa dla dobra bogów i ludzi.
Nareszcie.
W grach God of War twórcy wyeksponowali mroczniejszą stronę Thora. Nie jest to już czempion, który walczy w obronie słabszych, lecz sługa Odyna.
Ty myślisz, ja myślę, ty zabijasz!
Brutalny egzekutor i niszczyciel wszystkiego, co staje mu na drodze. Zamiast walecznego obrońcy widzimy Boga kierowanego gniewem i żądzą władzy, będącego narzędziem kontroli Wszechojca. Jego destrukcyjne starcia z Kratosem oraz relacje rodzinne, szczególnie z córką Thrud i żoną Sif, ukazują Thora jako postać tragiczną, uzależnioną od akceptacji i mocy ojca, a zarazem śmiertelnie niebezpieczną. Freja pochodzi z rodu Wanów. W mitologii związana jest z miłością, płodnością i magią. Znana jest też z posługiwania się potężną, magiczną sztuką Seidr, potrafiącą wpływać na losy świata. W tradycyjnych opowieściach uchodzi za dobrotliwą i pokojową, a jednocześnie bywa kojarzona z wojnami jako liderka Walkirii.
I was just trying to protect you.
W serii God of War Freja została ukazana w znacznie ciemniejszych barwach. Z jednej strony jest opiekuńczą matką i byłą królową Walkirii, a z drugiej żądną zemsty wojowniczką, której czyny prowadzą do szeregu dramatycznych wydarzeń.
Twórcy przydali jej głęboki tragizm. Chciała chronić Baldura, a jednocześnie nieświadomie przyczyniła się do jego cierpienia. W kontekście relacji z Kratosem i Atreusem, Freja przechodzi od sojuszniczki do zażartego wroga, co symbolizuje, jak łatwo w nordyckim świecie granica między miłością a nienawiścią może się zatrzeć.
Twoją duszę rzucę na pożarcie bestiom w Hel, przysięgam ci to!
W mitologii nordyckiej Odyn jest najwyższym bogiem, zwany Wszechojcem, władcą Asgardu. Poświęcił własne oko, by napić się ze studni mądrości. Jest też patronem wojny, poezji i magii. Jego głód wiedzy i pragnienie zrozumienia losów świata sprawiają, że bywa skrajnie zdeterminowany. Przykładowo poprzez powieszenie się na Yggdrasilu, by poznać sekrety run. W God of War Odyn pojawia się jako manipulacyjny tyran. Zamiast mądrego, choć skomplikowanego władcy, jest paranoicznym marionetkarzem, który posunie się do wszystkiego, by zachować władzę i uniknąć Ragnaroku. Rozgrywa nawet własną rodzinę, Thora czy też Baldura, by zrealizować swoje cele. Jego obsesja na punkcie kontroli nad losem stanowi kontrast do przemiany Kratosa, który choć kiedyś był żądnym zemsty bogobójcą, teraz stara się wyrwać z cyklu przemocy i zemsty.
All that blood on your hands, on your son's hands. I want peace as much as you do.
Tyr, nordycki bóg wojny, prawa i sprawiedliwości, odgrywa w mitologii rolę wyjątkową i pełną paradoksów. Był uważany za jednego z najodważniejszych bogów, znanego przede wszystkim z poświęcenia swojej ręki w zamian za związanie potężnego wilka Fenrira. Tyr symbolizował nie tylko siłę, ale także honor, uczciwość i gotowość do poświęcenia się dla większego dobra. Był bogiem, który nie walczył tylko dla samej bitwy, ale aby chronić porządek i pokój w Asgardzie. Jego mitologiczna rola była kluczowa w kontekście Ragnaroku, gdzie przedstawiał się jako postać stawiająca moralność ponad brutalną siłę, co czyniło go jednym z bardziej złożonych bogów w panteonie nordyckim. W serii God of War Tyr zostaje przekształcony w promotora pokoju i bohatera, który w tajemnicy przed Odynem stara się łączyć światy zamiast je dzielić. Tyr stanowi swoistą przeciwwagę dla Odyna. To Bóg, który rozumie cenę przemocy i poświęca własne dobro w imię większych wartości. Jego wojna nie polega na bezmyślnej przemocy. Staje się raczej sprzeciwem wobec tyranii i symbolem moralnej odwagi. Jego idealistyczna wizja inspiruje Kratosa i Atreusa do kwestionowania nieuniknionego losu. Heimdall w mitach jest ukazany jako niestrudzony strażnik Asgardu, wyposażony w niezwykły wzrok i słuch. Wierzono, że widzi intruzów z dowolnej odległości i słyszy rosnącą trawę. Podczas Ragnaroku to właśnie Heimdall ma odegrać kluczową rolę, ogłaszając początek końca bogów, dmąc w róg Gjallarhorn. W serii God of War Heimdall jest kreowany na aroganckiego i wywyższającego się strażnika, który gardzi Kratosem i Atreusem. Jego lojalność wobec Odyna i poczucie własnej wyższości sprawiają, że staje się konkretnym zagrożeniem, zarówno fizycznym, jak i psychicznym. W ten sposób została podkreślona pycha Asgardu oraz napięte relacje wśród bogów. Twórcy gry celowo nadali mu bardziej nieprzystępny charakter, czyniąc go antagonistą, który wzbudza w graczach mieszankę fascynacji i irytacji. Mimir, znany jako najmądrzejszy człowiek, pełni niezwykle ważną rolę w nordyckiej mitologii. Jego głowa, która została ożywiona przez Odyna, była strażnikiem wiedzy i mądrości. Według legend Mimir pilnował studni mądrości znajdującej się u korzeni Yggdrasilu, z której Odyn pił wodę, aby posiąść wiedzę o losach świata. Był doradcą bogów, a jego mądrość często pomagała im podejmować kluczowe decyzje. Mimir stał się symbolem poświęcenia dla wiedzy i prawdy, co było niezwykle ważne w kontekście nadciągającego Ragnaroku. Jego postać odzwierciedlała głębsze motywy mitologii nordyckiej: poszukiwanie wiedzy, zrozumienia i akceptacji nieuchronnych losów. W God of War deweloperzy przekształcili Mimira w nieocenionego sojusznika Kratosa i Atreusa. Zamiast strażnika studni mądrości, Mimir stał się mówiącą głową, wiszącą przy pasie Kratosa, będąc źródłem wiedzy, porad i sarkastycznych komentarzy.
The bloody ghost of Sparta! Jesteś jebnięty, wiesz o tym.
Ta reimaginacja postaci nie tylko dodała humoru i lekkości do gry, ale także wprowadziła Mimira jako głównego narratora w wielu mitologicznych opowieściach, które gracz poznaje w trakcie rozgrywki. Twórcy nadali Mimirowi bardziej ludzkie cechy, czyniąc go postacią bliską i wiarygodną, co pozwoliło na głębsze zrozumienie świata gry i motywacji bogów. Deweloperzy uczynili z niego główne źródło lore świata, a także moralne wsparcie dla Kratosa, co wprowadza nieco humoru i lekkości do mrocznej i dramatycznej fabuły. Jego interakcje z Kratosem często przekraczały proste rady, stając się filozoficznymi rozmowami o przeznaczeniu, odkupieniu i znaczeniu rodziny. Ragnarok, prorokowany koniec świata bogów, to jeden z najbardziej ikonicznych elementów mitologii nordyckiej. To czas, gdy giną Odyn, Thor i inni bogowie, a świat ulega zniszczeniu, by później narodzić się na nowo. W centrum tego kosmicznego wydarzenia stoi Yggdrasil, drzewo świata, które łączy wszystkie krainy Asgard, Midgard, Helheim i wiele innych, spajając cały kosmos w jedną całość. W God of War Ragnarok został przekształcony z apokaliptycznej przepowiedni w głęboko osobiste wyzwanie dla Kratosa i Atreusa. To nie tylko katastrofa, lecz walka o wybór własnej ścieżki. Ragnarok staje się symbolem zmagań z zapisanym losem oraz próbą przejęcia kontroli nad własnym przeznaczeniem. Dla Kratosa to coś więcej niż starcie z bogami. To zakwestionowanie idei, że jego historia jest z góry przesądzona.
W grze również Yggdrasil zyskał nowe znaczenie. W tradycyjnych mitach drzewo świata utrzymuje kosmos w równowadze. W grze staje się jednak czymś więcej. Metaforą splątanych losów, wpływu wyborów i ich konsekwencji. Jego obecność odzwierciedla motyw przewodni gry, walkę z przeznaczeniem, zerwanie z przeszłością i budowanie nowej tożsamości na własnych zasadach. Wszystkie te postaci i motywy Baldur, Thor, Freja, Odyn, Tyr, Heimdall, Mimir oraz wizja Ragnaroku oraz Yggdrasil pokazują, jak tradycyjna mitologia może zostać skonfrontowana i przetworzona tak, by opowiedzieć nową, świeżą historię. Z mitów zaczerpnięto charakterystyczne cechy i legendy, które fani mogą rozpoznać. W grze nadano im często skrajnie odmienne role. Łagodny Bóg Światła staje się ofiarą klątwy, cnotliwy heros okrutnym egzekutorem, a Wszechojciec okazuje się żądnym kontroli tyranem. Dzięki temu seria God of War nie tylko przedstawia odświeżony nordycki świat, ale też nadaje mu uniwersalny wymiar, w którym wciąż chodzi o rodzinę, przeznaczenie, grzechy przeszłości i walkę o własną przyszłość. Twórcy Santa Monica Studio znaleźli złoty środek, szanują korzenie mitologii, ale jednocześnie odważnie ją zmieniają, tak by Kratos i Atreus mieli pole do zaprezentowania własnej monumentalnej opowieści. Wraz z God of War Ragnarok, zamykającym jeden z rozdziałów podróży Kratosa i Atreusa, pojawia się pytanie, co będzie dalej? Czy seria będzie nadal czerpać z bogatej mitologii nordyckiej, odkrywając nietknięte historie, czy też odważnie zapuści się w zupełnie nowe mitologiczne krainy, takie jak egipska, celtycka czy japońska? A wy co na ten temat uważacie? Czy seria powinna rozpocząć nową historię w innej krainie i mitologii, czy też kontynuować przygody Kratosa i Atreusa w świecie mitologii nordyckiej? Podzielcie się swoimi opiniami w sekcji komentarzy. Jeżeli materiał Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. Jeżeli myślisz, że znasz kogoś, komu ten materiał może się spodobać, to mu go podeślij. Cześć!
Jesteś jebnięty, wiesz o tym.